I tak, hejka, siemka, witam wszystkich. Eee, poniedziałek, trzydziestego listopada, ostatnie piętnaście minut dla lasu w listopadzie, tak? Jutro już grudzień. Mamy godzinę jedenastą czterdzieści osiem, tak? Eee, ja oczywiście, oczywiście, no standardowo, tak, akcja las <laughs> po wczorajszym live'ie od Marcina. Marcin powiedział, że ja pewno po robocie dzisiaj po nocce, bo jestem po nocce, że pójdę do lasu. No chciałem od razu z rana jechać, a było za, było za ciemno, ale jestem teraz tuż przed dwunastą, troszeczkę tam pospałem i do lasu się wybrałem, także wielkie, wielkie e, pozdrowienie dla Ciebie, Marcin. Oczywiście e, ten też e, e, film, ten spacer będzie miał troszeczkę kontekst w Twoją stronę, więc idziemy do lasu posprzątać. I tak tu już na sam początek już tu się czai do nas butelka pod drzewem. No nic, ubieramy rękawice Spidermana. To rękawice, które otrzymałem od Marcina z kanału Tam na Dnie. I co? Wpadajcie do Marcina do kanału Tam na Dnie, bo co? Bo wkrótce u niego będzie konkurs na pięćset subów, tak, na pięćset subów. Podobno super nagrodę ma przygotowaną. Także więc wpadajcie, subskrybujcie i pozwólcie mu. O, szklana buteleczka trafia do, do woreczka. I pozwólcie Marcinowi jak najszybciej osiągnąć te pięćset subów. Bo robiliśmy, robiliśmy już taką akcję właśnie, gdy <laughs> e, zwyczajny pięćdziesiąt miał problem osiągnąć pię, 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 tą pierwszą pięćsetkę. I też się udało, liczymy na was. I tu jakaś folia. No i tak, przyjemne z pożytecznym. Oczywiście link do kanału Tam na Dnie od Marcina będzie pod filmikiem. Także gorąco, gorąco zapraszam. I jeszcze raz pozdrawiam Cię, przyjacielu. A my sobie idziemy taką dróżką leśną. I co jeszcze? No wczoraj był śnieg, dzisiaj zostały tylko resztki. No ale wiadomo, to są początki. Oby tak, żeście wczoraj w komentarzach pisali, <laughs> nie był to już pierwszy i ostatni śnieg. No ale tak to już jest. Nic. Idziemy sobie w krzaczory. Poszukamy fantów. No, w lesie fajnie, taki spacerek na pobudzenie. I tak śnieg się troszeczkę roztopił. A tutaj co mamy? Patrzcie. pięćdziesiąt groszy. Także już jest zwrot. Nic, idziemy dalej. Tutaj widzimy kolejną rzecz ciekawą.
A więc już <laughs> po dzisiejszej cenie pięciogroszówka, także kurs e, czterogroszówki poszedł do góry. Także to na razie sobie schowamy. Potem na podsumowaniu podzielimy. No i tutaj coś widać ciekawego. Taka folia i do wora. I tak idąc dalej, chciałem też polecić kanał żony od Marcina, Natalii. Pozdrawiam Cię, Natalia. Natalia od niedawna, z tego co widzę, prowadzi kanał, który się nazywa Tusiowe, Tusiowe Inspiracje. Bardzo ciekawy pomysł. E, gorąco Wam was też, was też tam zapraszam. Oczywiście link do kanału jest w opisie. I co tam Natalia dla nas przygotowała, moi kochani, jak chcecie sobie na przykład coś zrobić niespodziankę swoim bliskim teraz na, na święta, na przykład coś ładnie spakować, że tak powiem, albo zrobić z ręcznika fajnego miśka, wpadnijcie, Natalia fajnie omawia, robi ciekawe instruktaże. Możecie na, przez to zaskoczyć swoich znajomych, <laughs> mówię to też, albo e, swojej dziewczyny, żony, mówię to też do, do, do panów, obejrzeć, podejrzeć, zrobić coś takiego i zrobić komuś naprawdę miłą niespodziankę. Także wpadajcie do, do Natalii na kanał Tusiowe Inspiracje. Chodźcie, subskrybujcie, łapkujcie i oczywiście polecam ja, polecam gorąco. A tutaj taki kawał jakiegoś plastiku. Nic. Do wora. I tak oto. Przyjemne dzisiaj z pożytecznym. Sprzątamy, polecamy. A jak polecamy, to pomagamy. Idziemy dalej. I tak, tu jakaś folia. A tam pięć groszy leży pod drzewem i czeka. I super. To jeszcze kora z drzewa opadła. Pewno jakiś, pewno jakiś niedźwiedź pił piwo i zdzierał skórę z pleców. No nic, na razie do worka. Eee, ostatnie listopadowe sprzątanie. Tam coś się błyszczy, idziemy w tamtą stronę. Wczoraj śnieg był, dzisiaj się zmył. No ale tak to jest, takie są początki. Niektórzy mówią, że powinna być w tym roku zima, czy powiedzmy tego sezonu zima, bo rok, rok się szybko skończył. W ogóle wyjątkowo ten rok jakoś, nie wiem jak wam, ale mi to szybko, szybko przeleciał. Jutro już grudzień. No nic, tak to czas leci szybko, jak się aktywnie działa. Folia.
Na folii resztki śniegu. Patrzcie, fajne drzewo tutaj. Fajnie to wygląda. A będzie jeszcze lepiej wyglądało, jak te śmieci stąd wyniesiemy. O, tu jeszcze jakiś lejek sobie ktoś zrobił. Z butelki. Nie ma. I do woru przewaga tworzywa. Dzisiaj tak widzę. Potem oczywiście posegregujemy. O, i tutaj coś jeszcze się wyłania. Tak. Energetyk i plastik. Uch. Zobaczę, zaś się w lesie rudo zrobiło od tych liści. I propos rudej, no to ruda miedziucha pięknie poszła do góry. To też taka jedna z pozytywnych <laughs> informacji, mówiąc z ostatniego czasu. Także się bardzo cieszę. Uch. W międzyczasie sobie już tutaj do reklamówki dałem puszki i butelkę. Mój kolejny depozyt z tego zbierania. A to wszystkie śmieci, które wywalę do śmietnika. No nic, idziemy jeszcze dalej. I tutaj za drzewem się skrywa butelczyna. Zbieramy. Tą kolejną widzę już, zieloną. Nic się nie ukryje. Niestety nie zwrotna, bo zwrotna. Zawsze mam z tym problem. Dobra, perła nie, perła nie jest zwrotna. Zielona. Tu nieopodal budowa lasu. O, tu ktoś gwiazdorzył i zostawił w lesie Snickersa. No taka jak i budowa, o czym wspomniałem, no to takie rzeczy też się zdarzają. W jednym miejscu styropian, butelczyna. O, jest tutaj kolejna taka butelka ze śmietany czy z czegoś, nie wiem, taki flakonik. Rękawiczkę ktoś zostawił. No jak budowa, to budowa, nie? I styropian. Idziemy dalej. Tam już też coś widzę za drzewem. Albo źle widzę, albo widzę. Jest folia. I folia znika z lasu. Tutaj coś się czai. O! Jest i złom. No to złom. Do reklamówki na fanty. No i tak, ja oczywiście będę już, będę już będę pomału kończył, no nie wiem, już która jest godzina, zaraz zobaczymy. Ale e, tak, oczywiście jeszcze raz wszystkich przypominam. Patrzcie, jeszcze mówię, to czyli jeszcze woreczek złapiemy.
I do wora. No i tak pomału kończąc i wracając do sedna tego filmu. E, gorąco polecam dwa kanały. Tusiowe Inspiracje Natalii. Wpadajcie do niej, łapkujcie, subskrybujcie, niech się kanał rozwija. Życzę jej tego z, z całego serca. Kanał naprawdę ciekawe filmiki, fajnie się ogląda, także wpadajcie. Flaming poleca. I oczywiście gonimy, gonimy pięćset subów u Marcina. Będzie konkurs, ma być podobno świetna nag-, nagroda. Marcin chyba za niedługo to nam też <laughs> wyjawi. E, tam na dnie, sub za subem, niech tam leci. I nic, ja pomału się zbliżam do podsumowania i będziemy kończyć ten fajny spacerek, bo od razu się lepiej czuję, się rozbudziłem. No i tak, czas na podsumowanie. Oczywiście tutaj resztki śniegu na widoku. Mamy godzinę, którą? Eee, dwunasta jedenaście, patrzcie, no nie pamiętam, które weszłem, ale chyba było za, za dwanaście, dwunasta, czyli dobre dwadzieścia minut w lesie. I co nam wpadło? Cały wór, większość plastiku, tam jest kilka butelek, jakiś słoik, no i fanty, mm, cztery puszeczki po pięć <laughs> groszy, tak, czyli piętnaście groszy, butelka pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć groszy, jeszcze taka puszka pójdzie na złom, także sześćdziesiąt pięć groszy wpadło, tak mówiąc krótko, pozytywnie. Las, ten oto piękny las tutaj wokoło, już lżejszy po prostu o te śmieci. Ja pomału wychodzę. No i co tu mówić? No to oczywiście ostatni listopadowy wypad na piętnaście minut dla lasu. I co? No jak się podobało? Łapka do góry, jak nie to w dół. Piszcie komentarze, oglądajcie reklamy. I kto nie subskrybuje kanał Flaming Recykling, zapraszam do subskrypcji poprzez kliknięcie tutaj tego flaminga i na poprzednie równie ciekawe odcinki tutaj i tutaj. No nic. Hejka, siemka, pozdrawiam wszystkich i do zaś.